Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, minęło kilka dni od ostatniego e, kręcenia i nic nie zrobiłam do tego czasu, ponieważ cały czas u nas pada i powiem Wam, że zaczynam się martwić, bo e, no jest bardzo mokro. Ziemia nie bardzo chce wchłaniać wodę, e, bo jest rzeczywiście tak przesuszona po prostu przez brak zimy, że ta woda stoi. No i obawiam się, że niestety, e, ale część rzeczy nam e, nie wyjdzie w tym roku. Na pewno pokażę Wam, co się stało z jarmużem. On, ten, którego wsadzałam, on na początku naprawdę fajnie rósł. Zostały nam raz, dwa, trzy sztuki. Pokażę Wam, jak to wygląda. To jest, słuchajcie, nasz jarmuż. Jest po prostu zmasakrowany przez naprawdę ulewne deszcze. Tu jest jeszcze jeden. Nie wiem, czy coś z tego będzie. Tu, no tam jest jeszcze jeden, tam na końcu. Nie wiem, zobaczymy. Na razie to zostawię. Sałata, zobaczcie, jaka jest zniszczona. Muszę coś tam jeszcze jakieś odchwaścić gdzieniegdzie. Dzisiaj chciałam porobić parę rzeczy, ale będą, będą u nas goście, więc no biorę się za to, bo wcześniej po prostu nie było jak. Zobaczcie, jak tutaj ta łąka fajnie jest wyczyszczona, jak to całkiem inaczej wygląda, <laughs> a tu jest po prostu dramat. Plus jest taki, że łąka kwietna zaczyna wyglądać jak łąka. To prawda, to prawda, co prawda jeszcze, jeszcze jest mało kwiatuszków, ale już się pojawiają. Co chwilę tutaj podchodzę i wyrywam to dziadostwo. Wyrywam. No, wyrwać to ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć, że to się wyrywa, raczej urywam. Ale zobaczcie, też niestety bardzo dużo kwiatów leży po prostu zniszczonych przez, przez ulewy, bo to są naprawdę bardzo ulewne deszcze, ale motylki przylatują. Także, także jakieś tam kwiatuszki są. Z burakami jest dramat, ale wiem, że jeszcze mogę w, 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 posiać sobie, więc posieję chyba na nowo. Bo niestety też podejrzewam, że przez ten deszcz, sami widzicie, jak to wygląda. Część, część się podniosła, ale po prostu dzisiaj jest pierwszy, pierwszy dzień słoneczny od kilku dni. A wcześniej, nawet jeżeli chwilę świeciło słońce, to zaraz potem padało. Tutaj ogórki, arbuzy niestety też wszystkie raczej tutaj nam nie wyjdą. Tutaj jest jeden, ten, zobaczcie, jaki zniszczony. Po prostu mam wrażenie, że to wszystko zaczyna gnić, bo w niektórych miejscach już wiem, pomidory muszę odsłonić, ściągam słomę. Po prostu mam wrażenie, że one mają przez tą słomę za mokro. Zobaczcie, co tu jest. Masakra.
Także zdecydowanie będę musiała je poodsłaniać, bo nie wiem, czy w ogóle będziemy mieli pomidory w tym roku. Są gdzieniegdzie kwiaty, to znaczy było dosyć dużo tych kwiatków, ale mam wrażenie, że one po prostu nie są zapylone. Stąd nie ma owoców. O, tutaj są kwiatuszki, ale po prostu przez to, że pada, nie bardzo latają owady. Te pomidorki się same nie zapylają, bo po prostu jest za mokro i ten pyłek no po prostu jest poprzyklejany do nich. No i nie wiem, czy pomidory będą w tym roku w ogóle, czy nie. Się okaże. Tutaj tak samo. Papryka w ogóle bardzo dostała po tyłku przez zimne nocki. O, jest owoc! Słuchajcie, będzie papryka. O, jak się cieszę, że będzie papryka. Jesteśmy bardzo paprykożerni, więc papryka akurat super. Tu jest seler. No seler co prawda trochę rośnie. Por też, ale jest bardzo malutki. Zobaczcie, jakie to jest takie maleństwo po prostu. Muszę tutaj też podchwaszczać później. Z kalafiorem. Dwa kalafiory nam szlak trafił. Tu niestety. No ale reszta jakoś rośnie, co prawda bardzo słabo. Ten zostawię, może jeszcze coś z niego wyjdzie. Takie są, no, bardzo, bardzo, bardzo nie bardzo, tak bym powiedziała. Także nie wiem, nie wiem, zobaczymy, co to będzie z tych naszych tegorocznych upraw. Ale wiecie, ja się też jakoś specjalnie nie nastawiałam na ten rok. Słoneczniki dosyć duże, tutaj też. E, tutaj posiana trawa. Zobaczę, jak tam nasze rzodkiewki. Tutaj już ta trawka jest, wiecie, posiana, więc nie chcę za bardzo po tym chodzić. Zobaczymy, czy coś będzie z tych rzodkiewek tym razem. Na razie takie są też jakoś tak bardzo uderzyły w liście. O Jezu, ile tu jest chwastów. Nie było mnie tu parę dni i zobaczcie, co tu się dzieje. Tydzień jedziemy na wakacje. E, no to muszę wszystko posprzątać, zanim, zanim pojedziemy, bo... O Jezus, a tu? Jezusie. Boże, skąd to się bierze, powiedzcie mi. Ta ziemia była przejrzana, także raczej staraliśmy, starałam się wrzucać taką, żeby nie było korzeni tego nieszczęsnego perzu, a on jest po prostu wszędzie. Nie wiem, co będzie z tymi ziołami, bo za bardzo nic nie wychodzi. Zobaczcie, tak padało, trawa jest po prostu totalnie, totalnie zmasakrowana, te, te nasiona tutaj, więc pewnie będą takie w niektórych miejscach kępki, w niektórych miejscach będzie pusto, jakiś plastik jeszcze. Czuję, że no, dosiewka nas czeka na sto procent. Eee, Trochę to tak po... Gdzieniegdzie porozrzucam. Jezus, masakra, ale jestem wkurzona. Bo wszystko się zapowiadało. Zapowiadało się, że mają być deszcze, ale nie takie ulewy. No ale wiecie, pogody się niestety nie przewidzi. O, tu już nam kiełkuje. Ale szybko. Słuchajcie, to było e, posiane jakieś pięć dni temu może? Tu tak samo, zobaczcie, jakie będzie poprzerzedzane. No ale nic, no trudno. Na jesień będziemy robić dosiewkę. E, wtedy już będzie też trochę lepiej, bo ta trawa, e, która wyrośnie, już trochę nam przytrzyma te nasiona, które, mm, które będziemy dosiewać. Więc, więc nawet jeżeli będzie padało, to tak nie wypłucze nam tej trawy tutaj. No i tak to wygląda. Taka krótka aktualizacja. Aha, jeszcze Wam pokażę tutaj ziemię. Zobaczcie, jak ta ziemia nam tutaj w ogóle zzieleniała. Po prostu masakra. Nie wiem, czy to widać na filmie. Widać. Zrobiła się po prostu taka wierzchnia zielona warstwa. Tu widać najbardziej, o Boże. Nie wiem, co to jakiś mech taki jakby powstaje nam na tym. Po prostu jest taka wilgoć, że zobaczcie. <laughs> Nie, nie potrzeba trawy. Nie, żartuję. Oczywiście tą ścieżkę też muszę wyczyścić. No dobra, biorę się do... Aha, jeszcze zobaczcie naszą piękną cukinię. Hmm, cukinia rośnie elegancko. Także niedługo będzie nam pięknie tu zasłaniała ten nasz chochoł. To do czyszczenia. Boże, to wszystko było niedawno przekopane. Powinno się mówić, że coś rośnie jak chwasty po deszczu, a nie grzyby. To jest nasza żurawina. To jest irga, której już prawie nie widać. Tu jest budleja, ale ta budleja... Kurde, chyba ją będę musiała przesadzić. Zobaczcie, to jest jedna, a pokażę Wam drugą, którą wsadziłam w tym samym czasie. Zobacz, jaka to jest duża. Także chyba będę musiała tamtą przesadzić w bardziej słoneczne miejsce jednak. No dobra, biorę się do porządkowania. Zobaczcie, tego też jeszcze nie zrobiłam. W ogóle się zastanawiam, bo mam problem. Ponieważ ta część, tutaj nam leci woda z rynny. Mimo tego, że mamy ten pojemnik, ta woda i tak leci. Znaczy w ogóle, czy jest pełny? No jest pełniutki. Ale po prostu ta woda, no wiecie, nie mamy, nie, nie mamy za bardzo, nie wiem, nie mam pomysłu, co zrobić, żeby ona nam tu nie stała, a tutaj chciałam tą trawę posiać, więc chyba zrobimy jakieś odprowadzenie rynny gdzieś tam, żeby na razie ta woda gdzieś tam leciała. Taką prowizorkę, bo po prostu tutaj cały czas stoi nam taka kałuża. I nawet jak to przekopię, nawet jak to wyrównam, no to i tak będzie stała woda przez tą rynnę. Myślę, że przez to, że ten dach jednak woda spływa i stąd, i stąd, więc po prostu tej wody jest naprawdę tu sporo. Tam też jest mauser pełny. Dobra, działam.
Całkiem ich tu sporo u nas. No i tyle, słuchajcie, z roboty. Mamy mały dzieciowy kryzys. Nasz dzieciaczek ma katar i niestety nie jest zbyt zadowolony, więc trzeba się nim zająć. A niedługo przyjeżdżają, przyjeżdża nasza ekipka rycerska, więc um, rekonstruktorzy, więc, więc i tak będziemy zaraz się zajmowali nimi. W każdym razie udało mi się tylko wyczyścić to, ten paseczek, bo niestety po prostu nie zdążę zrobić więcej. Natomiast takie postanowienie mam, że ściągam słomę z pomidorów i z, na pewno ściągnę ją tutaj z tego jasia, bo po prostu widzę, że niestety nie służy jej to, jej, Boże, w sensie fasoli i pomidorom nie służy słoma przy takich ulewach. Więc na pewno to pościągam. No i, i co? I dzisiaj tyle niestety. Myślałam, że zrobię więcej, no ale trudno. Idę wyrzucić chwasty na kompostownik z tego oto wiaderka. Słuchajcie, nie polecam zostawiać chwastów w wiaderku. Szczególnie wtedy, kiedy ma padać. Nasze wiaderko pachnie cudownie. Jest godzina dwudziesta. Nasi znajomi pojechali już jakiś czas temu. Ja byłam u mojej mamy. Byłam zagłosować. No taki jest mój obowiązek. Pewnie zaraz będzie padało, ale spróbuję chociaż troszkę porobić cokolwiek, ponieważ mam chwilę, mam godzinkę powiedzmy maks półtorej. Jest mega gorąco. Było dzisiaj, nie wiem, ze trzydzieści stopni na pewno. Teraz jest z dwadzieścia pięć lekko. A ja wciąż, słuchajcie, znaczy wciąż, a ja założyłam sobie długi rękaw, bo komary mnie zjedzą. Także, a udało mi się wczoraj oczyścić pomidory ze słomy. Wydaje mi się, że może im to pomóc, ale niestety obawiam się, że pomidorów w tym roku nie będziemy mieli, bo one bardzo, bardzo kiepsko wyglądają. Rozmawialiśmy tutaj z lokalsami i mm, wszyscy mają problem w tym roku, więc, więc nie wiem. No zobaczymy, jeszcze jakieś kwiaty są. Nie ma owoców. Trochę mi smutno, bo na pomidory czekałam najbardziej. No nic, mam nadzieję, że chociaż uda mi się z tą fasolką szparagową, jak mi się uda ją posadzić. No dobra, to biorę się do pracy. Pomidorki wyglądają tak. Trochę, trochę mam nadzieję, że, że nie wiem, dzięki temu odżyją. Zobaczymy. Dobra, biorę się do roboty.
No i dupa blada pada. Udało mi się podwiązać parę pomidorów. Także super. Jeżeli cały tydzień będzie tak wyglądał, to przed wakacjami, na które jedziemy w przyszłą sobotę, czy w następną, dzisiaj jest niedziela, w sobotę, to nic nie zrobię, więc jak przyjedziemy, to nasz ogródek będzie wyglądał strasznie. Także siedzę sobie, leżę właściwie w hamaczku. Chociaż tyle, że mamy hamak powieszony, przyjemnie można sobie poleżeć pod daszkiem. Powiem Wam, że życie ogrodnika to ciężka sprawa. Jak nie ma pogody, to jest porażka totalna. A, a ten rok jest po prostu chyba najgorszy, jaki mógł nam się trafić. Bo najpierw było mega sucho, teraz jest mega mokro. Więc z naszych cudownych upraw prawdopodobnie będziemy mieli tylko sałatę. Rzodkiewka, którą posiałam jakiś czas temu już w podniesionej skrzynce grządce, widzę, że chyba niestety też pójdzie w kwiaty. Także chyba nie chodziło o to, że tamta była na paskach i, i była jakaś gorsza czy coś. Teraz posiałam sobie ekologiczną i niestety wygląda to podobnie. Także prawdopodobnie coś, coś nie, nie pasuje tym rzodkiewkom e, pogoda. E, a rzodkiewka przecież rośnie wszędzie. E, no i co? Może będzie bób. Zobaczymy, co z ziemniakami. Jeszcze nie kwitną. Widzę, że, że u sąsiadów już, już są kwiatki. Ale myśmy trochę później sadzili, może dlatego. Także czekam cierpliwie. Może wyjdą nam słoneczniki, chociaż widzę, że niektóre są takie słabiuteńkie. Słoneczniki też nie lubią za dużo wody, więc... E, może wyjdzie nam rukola. Może wyjdą ogórki, ale na razie nie wiem. Pomidory, na pomidory szczerze już powoli tracę nadzieję. E, ale dam im szansę. A, no będzie papryka. Hmm. Papryka, zobaczymy co z kalafiorem. Nie wiem co z marchewką. E, groszek cukrowy mamy, ale groszku jest, e, po, posiałam dosyć nie za dużo. E, ale jak na pierwszy rok to tak do chrupania jest idealnie. Także w przyszłym roku już na pewno wiem, że posadzę go więcej, bo chciałabym sobie już zacząć mrozić. Ale to od przyszłego roku. No i tak, czekam aż przestanie padać, no. Masakra, masakra.